Posłów. Pani Joanna Frydrych, która jest politykiem, samorządowcem, ekonomistą przede wszystkim, posłanka na Sejm 8 i 9 kadencji, czyli kadencji, która no, niedługo się zakończy. Miejmy nadzieję, że również 10 kadencji, podobnie jak pozostałym posłom również życzę.
A pan jest z Opola, tak?
Nie, nie, tutaj nie ma nikogo z Opola.
Ja jestem z Krosna.
Nikogo z Opola, z Krosna.
Podkarpacia.
Pani Joanna.
Przede wszystkim o waszych problemach, o waszych propozycjach. Chcielibyśmy również wysłuchać waszej krytyki, a przede wszystkim propozycji i możliwości rozwiązań i to, jak możemy Państwu pomóc. Ja tylko tak troszeczkę jeszcze prywaty zrobię. Ja zawsze sentymentem do Opolszczyzny pałam, bo tutaj niedaleko, w sąsiednim powiecie, mieszka mojej babci siostra i moi pół rodziny. Także ja zawsze jak są spotkania, to zawsze jeździłam do Nysy. Dzisiaj przyjechałam do Państwa. Muszę powiedzieć, że piękne miasteczko. Jestem tutaj pierwszy raz i bardzo się cieszę, że mogłam zobaczyć.
W mediach społecznościowych to ponoć pisowskie służby, tylko czy nie wiem, czy specjalne, czy inne, nawiązały bliskie kontakty z FSB. To jest Federacyjna Służba Bezpieczeństwa Rosji.
Bezpieczeństwa. Tak.
To są więksi mordercy od KGB, to jest tak na marginesie. I po prostu preparowano dowody przeciwko panu ministrowi. Czy to jest prawda?
Jedną rzecz mogę powiedzieć z całą pewnością. Otóż, proszę Państwa, no, sprawa głośna i znana, bo to zegarek, prawda, najpierw, prawda, za zegarek szło się do pierdla. A dzisiaj to zostawmy, bo do tego dojdziemy. Odpowiadając na Pana pytanie o jednym mogę powiedzieć na 100%, bo to wiem. Otóż wszyscy ci, wszystkie zeznania, które były złożone przeciwko panu ministrowi Nowakowi, na których opiera się polskie oskarżenie, przez ukraińskie osoby, przez Ukraińców, zostały wycofane.
Wymienione zostały.
Prokuratura ukraińska zamknęła i wycofała w ogóle sprawę oskarżenia przeciwko Sławomirowi Nowakowi. Całkowicie. W związku z powyższym, ja nie wiem, czy prawdą jest, że to było za pośrednictwem FSB, choćbym się wcale nie zdziwił, ale na pewno nie ostał się żaden element zarzutowy ze strony ukraińskiej. Tego po prostu nie ma. Osoby zaś, które składały fałszywe zeznania przeciwko panu ministrowi Nowakowi, znajdują się w tej chwili w areszcie w Ukrainie. To jest informacja, którą posiadam.
W 2022 roku niestety urodziło się najmniej dzieci od II wojny światowej. Prognozy były troszeczkę bardziej optymistyczne. Niestety wyszło tak, że z 305 tysięcy dzieci przyszło na świat i to jest najmniej. Ja jak jeżdżę po terenie, niestety no, zagrożenie jest takie, że Zaczną się nam wyludniać właśnie takie mniejsze tereny, głównie ściana wschodnia, południe. To jest też jakby też taka ciekawostka, bo ja pochodzę z Krosna i poprosiłam o taką analizę z Urzędu Stanu Cywilnego wszystkie dzieci, te, które były urodzone w Krośnie, czyli szpital, powiat, wszystko naraz. I powiem Państwu, jak to wygląda na takim 47-tysięcznym miasteczku. W 2007 roku na świat przyszło ponad 1900 dzieci, a w ubiegłym roku 922, czyli o 1000 mniej. I jak jeżdżę i rozmawiam z wójtami, to oni mi za chwilę mówią, że perspektywa przyszłości 5-6 lat, niestety trzeba będzie likwidować szkoły na wioskach. A to jest naprawdę tragedia, bo wiadomo, że gdzie jest życie, gdzie się toczy życie, tam gdzie są szkoły. No tam jest też w pewnym sensie kultura. Następny problem, jaki dotknie, no to jest w wyniku właśnie tej słabej demografii, to jest, drodzy Państwo, gospodarka, a w szczególności rynek pracy, czyli będzie brakować rąk do pracy. Trzeci obszar to służba zdrowia. Drodzy Państwo, ile dzisiaj czekacie na przykład na wejście do specjalisty?
My tu nie mamy nikogo.
A
Nie ma lekarzy.
jak trzeba, to naprawdę dzisiaj się wydłużyły te kolejki. No niestety tutaj trzeba będzie też w tym zakresie rozwiązania, głównie dla osób starszych, dla seniorów.
Też mogliśmy dzisiaj jako parlamentarzyści zobaczyć dwa piękne kościoły. No, widzieliśmy zamek, który robi naprawdę duże wrażenie.
Ale tylko z zewnątrz.
Nie byliśmy w środku,
Bo jest zamknięty.
także nie możemy tego ocenić, ale również słyszeliśmy, że no, wymaga on też dużego, dużego remontu. Ja jako osoba, która na co dzień pracuje w Sejmowej Komisji Kultury, no naprawdę jestem zachwycona waszym miasteczkiem, ale tak jak mówię, no wiele, wiele trzeba dobrej woli, pracy, a także dużych środków finansowych na to, żeby wasza perełka odzyskała dawny blask.
Na pewno musi mieć pomoc.
To ja się pytam, a kto go wybrał? No przecież nie my, tylko wy. To ja nie mówię, że wy indywidualnie państwo, ale mieszkańcy, prawda? I dobrze, wybrali. Mają do tego święte prawo. Tylko jednej rzeczy w Polsce nie potrafię zrozumieć, myślę, że może wspólnie się nad tym też możemy zastanowić. Dlaczego? Jeżeli ktoś źle ocenia pracę swojego posła, swojego radnego, swojego burmistrza, to potem nie daje temu odpowiedniego wyrazu w kolejnym głosowaniu. I ci sami źle oceniani Mający dużo za uszami ludzie, potem są znowu wybierani. Więc tu musimy jakiś środek złoty znaleźć, żeby to nie miało miejsca.
Ze zmianą ordynacji wyborczej, ze zmianami już wdrożył, tak oczywiście, bo zostało podpisane przez prezydenta.
Już wdrożył. Już jest podpisane to.
Tutaj większość z Państwa będzie mogła zadzwonić na numer, który będzie rozdysponowany przez burmistrza i mimo że ma 10 metrów do lokalu wyborczego, będzie mogła zamówić transport. To jest jedna...
A z powrotem też odwożą, tylko w jedną stronę?
Wszystko odwożą z powrotem. My musimy zastanowić się nad tym, że osobiście zmotywować, zmobilizować jak największą ilość znajomych, sąsiadów, by poszli i zagłosowali. Ale to jeszcze nie koniec, bo drugą kolejną kwestią jest to, byśmy patrzyli w tych lokalach wyborczych na ręce, czyli obywatelska inicjatywa wyborcza, czyli najlepiej by było, by nawet ktoś z Państwa się zdecydował poświęcić parę godzin i w takiej komisji wyborczej,
W komisji nie, jako mąż zaufania.
jako mąż zaufania oczywiście, uczestniczyć.
Bo praca w komisji jest ciężka.
Bo my nie wiemy do końca, co... To jest tak, jak powiedział jeden z byłych polityków, głowę. Nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy. Tego się boimy najbardziej. Bo tutaj
To jest plan B PiSu, że istnieje możliwość oszukania i tego się najbardziej boję.
ja podam przykład z jednej z naszych komórek przy wyborach prezydenckich. Tutaj zresztą PiS się lansował dosyć mocno z naszym burmistrzem, nawet sam prezydent elekt wtedy Duda zagościł na rynku w Głogówku. W jednym z DPS-ów na terenie powiatu prudnickiego frekwencja wyniosła 100%.
No.
Słuchajcie, kobieta leżąca, która nie ma świadomości, nie myśli nawet, nie wie jak się nazywa, no nagle odżywa i głosuje na prezydenta Dudy. Frekwencja 100%.
Po PiSie naprawdę można się spodziewać wszystkiego. I to nie chcę straszyć, nie chcę, ale to są po prostu realne, rzeczywiste fakty.
Najgorsze.
Ja Państwu na przykład no nie muszę mówić, bo to media już pokazują, ale zwracam uwagę na co? Te wszystkie drenowanie kieszeni obywateli. To, że dostają Państwo trzynastki, czternastki, to jest tylko, to jest oszustwo, bo w inflacji, w podatku, który wprowadził PiS, to jest najgorszy podatek, jaki może być, bo on jest niewprowadzony żadną ustawą, nie jest kontrolowany w ogóle, jest wszystko puszczone na żywioł. I tak jak na przykład za miesiąc luty mieliśmy, to jest rok do roku, 18,4. W ubiegłym roku inflacji. Tak, w ubiegłym roku to się pięknie, ładnie sumuje. I drodzy Państwo, baryłka ropy dzisiaj jest tańsza niż przed wybuchem wojny, $75. Ile kosztuje paliwo na stacji? Albo jak zostali oszukani w ogóle przedsiębiorcy, którzy VAT był obniżony do zera, prawda?
Ubiegłego roku.
Oni nie mogli tego VAT-u odliczyć, a płacili wysoką stawkę. A jak podawał minister, że dlaczego nie, minister tylko Obajtek, że dlaczego nie obniżali, bo Niemcy by
Po to, żeby na przyszłość
Niemcy przyjdą i będą tankować.
nam wykupili całe paliwo. I nawiążę jeszcze do tego, co akurat tutaj pan powiedział a propos Nowaka.
wszyscy Niemcy przyjadą do Polski.
Minister Nowak niestety poniósł bardzo polityczną, surową karę, bo został odwołany, prawda? Za to, ale tylko za to, że nie wykazał zegarka w oświadczeniu majątkowym.
Majątkowy.
Tylko za to. A dzisiaj media pokazują, ile pieniędzy z różnych funduszy zostaje wyciągniętych przez polityków, przez asystentów polityków, przez tak zwanych załatwiaczy związanych stricte z PiS-em. Dzisiaj rano wsiadłam do pociągu, otwieram telefon i czytam, Onet publikuje, jak to asystenci społeczni pani Marii Kurowskiej, to jest koleżanka partyjna waszego posła stąd, Janusza Kowalskiego. Nie?
Perełka nasza.
Tak, wyciągają, a my mamy tę perełkę podkarpacką.
Perełka?
Wyciągnęli ponad milion złotych i ileś jeszcze jest dzisiaj jeszcze wniosków do wyciągnięcia przez kilka różnych NGO-sów. I piszę wprost w tym artykule, i taka jest rzeczywistość, że no, trzeba być blisko posła PiSu, żeby drenować publiczne pieniądze, bo to są, drodzy Państwo, publiczne pieniądze. A od Was Janusz Kowalski. W 2015 roku został wiceprezesem PGNiG-u, tak? Tak, dokładnie.
PGNiG.
I proszę Państwa, dywidendę prawdopodobnie, to jest do sprawdzenia, ale o tym się mówi głośno, wziął za cały 2015 rok, a pracował tam ile? Więc taka jest sprawiedliwość. Jeszcze jedna sprawa, kwestia karna. Jak popełnił samobójstwo świadek w więzieniu, ministrem był profesor Ćwiąkalski i on złożył dymisję.
Ćwiąkalski. Sam podał się do dymisji.
Dokładnie tak. Dzisiaj samobójstwo rzekomo popełnił Kostecki w więzieniu.
Bokser.
Minister, tak, minister ma się dobrze.
Tak,
Została zamordowana w Rzeszowie dziewczyna przez więźnia, gwałciciela, gdzie wszelkie zostały psycholożka, dokładnie, a minister ma się dobrze.
Dziewczyna. Tak. Psycholożka. Psycholożka. Tak jest.
Więc proszę Państwa, no tu mamy...
Nie mówiąc o szefie Centralnego Zarządu Zakładów Karnych.
Dokładnie, więc mamy dwa światy, Platforma i praworządność, i PiS i nierząd.